Cześć, tutaj Magda. Witam Was na kanale Paweł Dubiel Pancerze Kolcze. Dzisiaj zapraszam Was na film z serii Moje Reko. W dzisiejszym odcinku chciałabym opowiedzieć Wam o kompromisie rekonstrukcyjnym. Co to w ogóle jest ten kompromis rekonstrukcyjny? To jest takie pojęcie, które przyszło mi do głowy i tak sobie to właśnie opisałam, tak sobie to nazwałam. I polega to na kompromisie pomiędzy rzetelnością historyczną a czasami współczesnymi. Ponieważ nie da się ukryć tego, że żyjemy w XXI wieku i niektóre bariery, które stawia nam czas, są bardzo trudne do pokonania oczywiście. I właśnie ja sobie przez lata, w których uczestniczyłam w tym ruchu rekonstrukcyjnym, obserwowałam go, wypracowałam takie właśnie stanowisko, które <laughs> nazwałam kompromisem rekonstrukcyjnym i postaram się teraz Wam o nim opowiedzieć. Słuchajcie, mam tu notatki oczywiście. Wiemy oczywiście, że bazą dla każdego rekonstruktora powinny być źródła. I to na źródłach opierając się, rekonstruktor powinien budować swój wizerunek rekonstrukcyjny, tak sobie to nazwijmy. Więc źródła, wiemy, są historyczne, są archeologiczne, mamy źródła pisane, mamy ikonografię, mamy zabytki. Oczywiście mamy dzisiaj dość szeroki dostęp do tych źródeł, mamy literaturę, możemy korzystać z bibliotek, możemy korzystać ze źródeł, z informacji w internecie. No i oczywiście przede wszystkim chyba musimy zapoznawać się z zabytkami związanymi z okresem, który chcemy rekonstruować, który odtwarzamy. Czasami mamy okazję, mamy możliwość oglądać te zabytki na żywo w muzeach. No nie zawsze niestety, czasami widzimy je na zdjęciach tylko, no i tutaj już pojawiają się takie trudności interpretacyjne, prawda? No bo wiadomo, że zobaczyć zabytek na żywo to nie to samo, co zobaczyć go na zdjęciu. Oczywiście te źródła tutaj powinny być dla rekonstruktora podstawą, te źródła takie pierwsze związane właśnie bezpośrednio z tą epoką. No oczywiście do informacji zawartych w internecie też trzeba podchodzić krytycznie. Oczywiście wszystkie informacje też należy sobie w jakiś tam sposób sprawdzać. Oczywiście teraz możemy też w internecie znaleźć bardzo dużo blogów, bardzo dużo stron internetowych poświęconych właśnie rekonstrukcji, o czym mówiłam też w poprzednim filmiku, o takiej tej rekonstrukcji wirtualnej. Coraz więcej rzemieślników, którzy mają za sobą już lata doświadczeń, wydaje książki, w których opisuje swoje zmagania, można powiedzieć, z rzemiosłem.
z tymi rzeczami, z którymi na co dzień się styka i to też są super podstawy, które, prawda, mogą służyć nam przy rekonstrukcji, zwłaszcza jeśli ktoś zaczyna. Czyli to mamy taką bazę, prawda, do tej rekonstrukcji, z której każdy rekonstruktor z pewnością korzysta, no a ten, który zaczyna, też powinien się z tą bazą zapoznać. Jeśli już wiemy, jaką epokę chcemy rekonstruować, jaką postać chcemy rekonstruować, więc przy szeroko pojętej rekonstrukcji możemy posłużyć się zasadą trzech zgodności. Zgodności surowców, zgodności narzędzi i zgodności technik. I teraz postaram się wyjaśnić Wam, o co chodzi w tej mojej zasadzie. Zrobię to na przykładzie szycia, chociaż tak jak myślałam sobie o tej zasadzie i rozmawiałam z innymi rekonstruktorami, to myślę, że w wielu rzemiosłach też można ją wykorzystać. Więc jeśli chodzi o szycie, surowce, no wiemy, że na wczesne średniowiecze mamy tutaj tkaniny wełniane, mamy tkaniny lniane i to jest ta podstawa. Oczywiście pomijając te inne włókna, które też były używane, ale od tego zawsze zaczynamy. I tutaj jeśli chcemy zacząć, no to trzeba zwrócić uwagę, żeby to faktycznie była wełna i len. I to nie chodzi o to chyba, według mnie, żeby mieć 100-procentową wełnę, prawda? Z lnem no trochę inaczej, bo ten len przeważnie jest 100-procentowy, te domieszki we współczesnych tkaninach no nie są takie jakieś duże, natomiast w tej wełnie już różnie się zdarza. Natomiast no, jeśli mamy wełnę z jakąś tam domieszką innego włókna, przeważnie są to włókna syntetyczne, które tą wełnę w jakiś sposób wzmacniają i powodują to, że ona nie gniecie się tak bardzo, no to według mnie tutaj nie ma większego problemu, więc jeśli w sklepie nie ma 100-procentowej wełny, myślę, że nie ma co po prostu się zastanawiać. Jeśli mamy przewagę tego włókna wełnianego, nie ma sprawy. Można z czegoś takiego według mnie uszyć ubranie rekonstrukcyjne. Kolejna sprawa, narzędzia. No wiemy, jeśli chodzi o szycie, sprawa jest bardzo prosta, bo mamy igły i mamy nożyczki. No i kolejna sprawa, no jeśli ktoś nie ma nożyczek rekonstrukcyjnych i wytnie to zwykłymi biurowymi nożyczkami, no to super, prawda? I nie ma tutaj problemu żadnego. Oczywiście już trochę inaczej wygląda to w obozie, kiedy na przykład robimy coś na imprezie historycznej, w obozie i tak dalej, no to tutaj fajnie, jeśli te gadżety, wszystkie te rzeczy są historyczne, bądź są no, schowane, prawda, i używamy ich w jakiś taki sposób, który nie rzuca się w oczy. Natomiast tutaj na nasze potrzeby nie ma sprawy. No i jeszcze kolejna sprawa, sprawa techniki. No oczywiście szycie mamy ręczne, prawda, we wczesnym średniowieczu. Natomiast jeśli nie umiesz szyć ręcznie, Nie ma sprawy, jeśli ktoś ci pomoże, krawcowa, nie wiem, mama, babcia, albo jeśli umiesz szyć na maszynie, a nie czujesz się tak jakby na tyle silny w szyciu ręcznym, nie ma sprawy, prawda? Tutaj najważniejsze według mnie jest co innego. Myślę, że nawet poliestrowa nić tutaj nie zawadzi nam, ale fajnie jest zadbać o odpowiedni krój tego ubrania, prawda, żeby było zgodne z tymi realiami epoki, o odpowiedni kolor tego ubrania, żeby też te barwniki i tak dalej, prawda, w miarę tam się zgadzały, ta kolorystyka, bo jak wiemy, ona no nieco odbiegała, chociaż z drugiej strony też zdarzały się te kolory takie dość mocne i dość intensywne. Natomiast na pewno ten kolor, żeby był dopasowany do tej postaci. Także myślę, że tutaj nie ma problemu, prawda, jeśli chodzi o takie sprawy. Więc tak sobie myślę, że właśnie ten kompromis rekonstrukcyjny dzisiaj, polegający na tym, że no, zdajemy sobie z tego sprawę, wiemy, że żyjemy w XXI wieku, będzie dla nas takim ułatwieniem, prawda? Bo super jest robić rzeczy rekonstrukcyjne na bardzo wysokim poziomie, dbać o wszystkie szczegóły, ale to myślę, że przychodzi z czasem, prawda? Tak jak w każdym rzemiośle, jeśli ktoś zaczyna, wiadomo, no, początki są trudne, bywają czasem nawet <laughs> bardzo ciężkie, ale z czasem, jeśli ktoś jest wytrwały, cierpliwy, no doskonali się, prawda? Tak samo w rekonstrukcji, jeśli zaczynamy, zacznijmy sobie w jakiś tam sposób, prawda, z tym kompromisem, a później, jeśli to będzie dla nas bardzo ważne, jeśli będziemy chcieć faktycznie tą postać udoskonalać, będziemy coraz mocniej się angażować w tą rekonstrukcję, będziemy mogli to zawsze zmieniać, prawda, bo jeden set rekonstrukcyjny nie wystarcza, z czego na pewno kobiety sobie <laughs> najbardziej zdają sprawę. Więc tak wygląda mój kompromis rekonstrukcyjny i ta moja taka zasada trzech zgodności. Jeśli Wam się podobało, jeśli tak uważacie jak ja, to fajnie, to cieszę się, a jeśli nie, to oczywiście nie ma sprawy. Bardzo proszę o subskrybowanie, o lajkowanie. No i zapraszamy do kontaktu z nami na maila, w mediach społecznościowych i zapraszamy do oglądania kolejnych filmików. Do zobaczenia, cześć!